Masz wiadomość od tej osoby. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno. Księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Dołożę kartę. Pięć pentakli. Dołożę kartę. Czwórka kielichów. Dołożę kartę. Pustelnik. Na spodzie talii jest karta Król Buław. I to może być tło czytania. Czytanie może być mocne, patrząc na rozkład. Sedno, księżyc. Lęk, obawa, tajemnica. To jest przemiana w postrzeganiu rzeczywistości. Człowiek tworzy swoją nową osobowość. To jest takie wychodzenie z lęku, wychodzenie z mroku. Człowiek zastanawia się, czy chce być dzikiem, wilkiem, czy łagodnym psem. Osoba zrozumiała, że jest komuś potrzebna. Również ważna jest zmiana miejsca zamieszkania. Ta osoba ulega zmianom. Zmienia poglądy, myślenie, działanie w sposób diametralny. To jest spotkanie osoby, która odmieniła życie. To jest przełomowy moment w życiu. Grubo. Gruba zmiana. To jest otwarcie oczu. Otwarcie oczu po mroku. Również jedna ze strony mówi, że twoje marzenia, twoje marzenia o tym związku nie mają szansy na spełnienie. Że marzenia o tym królu buław nie mają prawa bytu. Tutaj trzeba będzie zejść na ziemię. Oglądaj moje filmy. Ja potrafię człowieka uziemić i otworzyć jemu oczy.
Często budujemy marzenia o sobie na podstawie jednego spojrzenia czy jednego komplementu, który jest usłyszany od mężczyzny. Tymczasem okazuje się, że on nic do nas nie czuje, a starał się być miły wobec nas. Potraktował relację po koleżeńsku, bo chciał być uprzejmy. Na spojrzeniu czy komplemencie od mężczyzny nie zbudujemy związku. To nie są fundamenty do budowania związku. Na iluzji o tym mężczyźnie też nie zbudujemy związku partnerskiego. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Surowość. Brak panowania nad swoimi emocjami. Tutaj jest brak zdecydowania, nieudolność. Tutaj też jest duża przemiana w ojcostwie, przemiana w partnerstwie czy w małżeństwie. Mąż cesarz łagodnieje. To też jest powolne wycofanie się z układu. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów, piątka pentakli, czwórka kielichów i pustelnik. Porozumienie, ugoda. Ta osoba chce pójść na kompromis, chce wyciągnąć rękę na zgodę, chce wybaczenia, chce przeprosić za niestosowne zachowanie wobec ciebie. Może podziękować za pomoc albo chce tej pomocy. Również ta osoba chce, abyś poszukał, poszukała swojej drogi. Chce twojego rozwoju osobistego. I nie marnowała, nie marnował swój czas. Zdarzenia z przeszłości sprawiają, że przyszłość jawi się w czarnych barwach. Ta osoba prosi, abyś nie tęsknił, nie tęskniła za nim. Sięgnij po nowe możliwości. Tutaj też jest rozmowa o sobie, o swoich problemach, o swoich rozterkach. I nic go więcej nie interesuje. Pojawił się lekki egoizm. Ta osoba również mówi o twoim ślepym zadowoleniu.
Tutaj też jest brak przyjęcia propozycji, że jesteśmy przyjaciółmi. Tutaj ta propozycja zostanie odrzucona, nieprzyjęta. Również ta osoba nie otworzy swojego serca na miłość do ciebie. Bo tutaj jest duża rozbieżność w oczekiwaniach między partnerami. Nie marnuj swojego czasu dla tej osoby. Tylko poproś o pomoc specjalisty czy psychologa. I tego Ci życzę. Dziękuję. Dbaj o siebie. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.